Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrz, a to kolejny odcinek z mojej serii World of Tanks Niecodzienne Bitwy. I dzisiaj gramy sobie artylerią S-51, moim żurawiem jedynym. I na tej mapie zrobiłem różne cuda. Zobaczycie, na czym one będą polegały. Razy 4 możemy, bo to tylko miejsce zająć. Teraz razy 2. Się pokokosić trochę. Tu za bardzo. I o tak, idealnie. I przeciwników tu już chyba wyświecili nam. Jeśli byłem pewien. O właśnie, tu są. O, widzicie fałeczkę. I tu kolejny czołg. Akurat się pokazują wtedy, co przewinąłem. Churchill 1. Zobaczycie, jak tu fajnie. I ładnie, 323. Artylerią. Jednak to nie jest najlepsze działo. Jednak przeładowuję dwa razy szybciej. Tamtym będę chyba 40 sekund przeładowywał. To w tamtym już 4 sekundy szybciej, to naprawdę jest bardzo dużo. Nawet 5. I tu oi, chciałem. I tutaj zobaczycie coś. Strzał pewien. I taki duży i co? Zniszczony. Właśnie, bardzo fajnie, już jednego killa miałem. Miałem tu misję zrobić 2 kille artylerią i wygrać bitwę. Dużo razy to 2 kille zdobywałem, jednak trudno było wygrać bitwę. I tutaj 29 i spocik. Tu będzie fajna historia z nimi. Zobaczycie dlaczego. Spocik to ciężko, chciałem tylko killa. Ale zdecydowałem się, nie złapię go T29, będzie fajnym czołgiem i był ciągle fajnym czołgiem do strzelania tutaj. I tu właśnie strzeliłem w T29 i skauta upolowałem. To bardzo dziwne, że akurat tam wleciało. Byłem zdziwiony po tym, że w ogóle tak się da, no ale zrobiłem tak. I bardzo się cieszyłem z tego powodu, że tak można w ogóle zrobić. No i tutaj przyspieszymy przy ładowaniu. I proszę teraz, żeby się ustawił, żeby się ustawił i poszło. Jednak niestety się odchylił i nie trafiło go. I tutaj o tak było. Za tym wrakiem się nie może przed artylerią schować. Ale on tak chciał, więc wiedziałem, gdzie on jest już. Jeszcze dym widzicie. Jest, więc tu nacelowałem. Raz, dwa, przeładowanie. I pół. I właśnie teraz wrak niestety odchylił się od tego wraku.
Ale dalej go będzie ciągnął jeszcze. Nie zadałem mu w ogóle obrażeń. Jakimś cudem. A tak się niestety stało. No i teraz gąseczki. Co, będzie strzał? 271. Wskontowany pancerz. Tak, o, jednak będą jeszcze lepsze strzały. To działo jest fajne. To samo co... Znaczy, podobne trochę do tego Zoika, jednak to trochę inne działo. No i tu teraz próbujemy coś zrobić. Sztuczek. Już mamy 2 kile. Sztuk. T34, 85 i myślę, co zrobić, co zrobić. Chciałem tego zniszczyć, ale go już zniszczyli. Ta artyleria coś długo skupia, jakbym moduły różne dał, bo to będzie artyleria, którą będę nabijał. Sobie chyba kupię. Tiger 1, no kurde, bym go nie złapał. Niemożliwe go złapać. Jednak strzeliłem. Tutaj będzie jeszcze ciekawe będą motywy, z tym, że się przyspieszymy raz, dwa. Chciałem tą pałkę strzelić, jednak nie udało się. I tu razy jeden, patrzcie na Tigerka, który na mnie wyjeżdża. Proszę bardzo. I tu będzie epicko, epicko będzie. Proszę, jednego killa zdobyłem. Tigerka za 750 strzeliłem, bardzo ładnie. Już z goldowych pocisków. Tylko takie mi zostały. I ładnie weszło. Miały 200 ileś penetracji, więc mieliśmy 3 kile, jednak przegrana bitwa. Jednak strzał tego AMX-a to było naprawdę... AMX-a 12T to było coś niesamowitego, wycelowałem w T29 i tak skręciłem, że akurat AMX-a upolowało. Byłem szczerze zaskoczony, dlatego wam to pokazuję, że tak się też może zdarzyć. No więc myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie i oglądajcie filmy. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!